Cześć, ja jestem Kubixxx i witajcie w kolejnym odcinku z serii Ratchet and Clank cztery za jednego z lokalizacji S I T O. Dosyć długo się nie widzieliśmy, a właściwie słyszeliśmy. Myślę, że będzie to gdzieś tak właściwie miesiąc, chociaż nie jestem tego w stu procentach pewny. Ale w związku z tym, że tak długo czasu minęło, myślę, że przyda wam się lekka, lekkie przypomnienie, co się wydarzyło w poprzednich odcinkach. Udało nam się wejść do tego S I T O całego. Um, a naszą misją obecną jest dotarcie do komandora Spoga w celu dowiedzenia się, jak zniszczyć to mityczne Ephemeris. No i z tych kwestii to byłoby na tyle. Kolejną sprawą jest wrzucanie odcinków. Tak, długo i bardzo nie było. Przyznam szczerze, że znudziła mi się ta gra i twórcy gry nie zadbali o to, żeby gracz wracał do tego, do gry po pewnym czasie. Mi się ona już znudziła, ponieważ przechodzę już chyba trzeci raz. Teraz, gdy to nagrywam, jest to już trzeci raz, naprawdę. Jest to po pewnym czasie nużące, więc niektórych z was rozumiem, że nie chcieliście sobie kupować tej gry, ponieważ wcześniej, w poprzednich częściach, całki, całkiem dobrych poprzednich częściach, cały czas ja mógłbym do nich wracać. Z chęcią to ostatnio miałem taki zapał, żeby włączyć moją P S dwa, podłączyć ją od nowa, chociaż jest cała zakurzona i leży pod łóżkiem, i zagrać sobie w pierwszą część Ratcheta i Clanka, ponieważ naprawdę jest w co grać. Gra jest, w poprzedniej części są naprawdę genialne. Nie będę wam robił już większych spoilerów, nie czepiajcie się, to już jest koniec. To jest koniec i właściwie to tyle, bo jak na razie to mm, zanudzałem was moimi em, komentarzami nie dotyczącymi tak naprawdę gry. E, więc wracamy. Mm, tak wiem, nie, nie skomentowałem tego, jakie ulepszenia sobie kupiłem, ale myślę, że dobrze znacie em, moich faworytów, że się tak wyrażę, z broni. Um, więc wiecie, jakieś tam doładowania do pana wojny. I w przyszłych odcinkach już wam zdradzę to, ponieważ, jak wam mówiłem, grałem sobie na kooperacji, ponieważ zdobyłem drugi joystick. Tak, to prawda i mm, jakby to powiedzieć. Grałem na tym save'ie, nie zmieniłem go. Gra, grałem już przynajmniej z botem. No i trochę tych śrubek, muszę się przyznać, że nazbierałem i kup-, pokupowałem sobie do ładowania do jakichś tam innych broni. I w, gdy zacznę nagrywać od nowej lokalizacji, To zrobię wam krótki przegląd w sklepie i powiem wam, co mniej więcej podokop-, pokupowałem i co się zmieniło w moim ekwipunku, tak żebyście wy, gdy będziecie kiedykolwiek, nie wiem, w przyszłości, może od kolegi pożyczycie tą grę, no nie wiem, jak wam się tam może zdarzyć historia z tą grą, więc żebyście po prostu wiedzieli, może pamiętali, jakie są najlepsze, według, przynajmniej według mnie, do ładowania oraz bronie. Ale okej, już to by było naprawdę, na serio, teraz już jest koniec, na tyle. Jeśli nadarzy się coś ciekawego do powiedzenia, do wysłuchania, to na pewno skomentuję to, wypowiem się na ten temat. Więc życzę wam miłego oglądania tego oto filmu.
Przygotuj się, Ratchet.
Ten jest mój. Wskakuj! Tu jest amunicja! E, odczep się od mojego kumpla.
Manewry bojowe aktywne.
Hej, żółtodzioby! Udało mi się uruchomić termoskaner. Wygląda na to, że komandor Spock jest dokładnie nad wami. Albo to wy jesteście nad nim. Tak czy owak, musicie go dorwać. Pamiętajcie, żeby dobrze to wszystko zaplanować.
Przygotuj się, Ratchet.
No i proszę, zaprezentuję, jak radzimy sobie z intruzami. Ciekawe, co powiecie na to!
Zmarnowaliście dość mojego czasu.
Komandorze, intruzi nadal żyją.
Wiem, że oni żyją. Staram się jakoś temu zaradzić.
Jest pan pewien? Kilka minut temu kazał pan to zrobić. Czy to był tylko dowcip?
Możemy o tym porozmawiać później?
O, amunicja, fajnie.
Wszyscy intruzi! Nie zapobiegniecie ucieczce mistrza. Jego krucjata się nie skończy. Skalniaki nie mogli. Wam też się nie uda.
Właśnie w tym momencie następuje dość ciekawy moment, który mógłbym skomentować.
Gotów, stary?
To miejsce, do tego miejsca powinienem dotrzeć przez tamten most, który mogliście tam zauważyć. Zrobiłem to, ponieważ tak poszedłem właśnie w ten sposób, ponieważ chciałbym, chciałem sprawdzić, ponieważ gdy wcześniej przechodziłem tą grę, nadarzyła mi się taka okazja, że wystąpił taki błąd i mnie zepchnęło to automatycznie.
Tu jestem.
Zepchnęło mnie to, ponieważ bot wykonał już całe zadanie, mnie nie było na tej platformie i mnie zepchnęło, chociaż w ostatniej chwili na nią weszłem, to zepchnęło mnie z niej i to był pewien błąd gry.
Amunicja.
No ale czego można się spodziewać po grze, z, o właśnie teraz, co, przeznaczonej w całości na kooperację. No cóż, niestety, to był mój eksperyment, przepraszam za to, nie powinienem go robić w czasie nagrywania filmu, już myślę, że takich <laughs> eksperymentów nie, nie zrobię. Dobra, wyglądajcie dalej wa- nużącą walkę z komandorem Spockiem.
E, odczep się od mojego kumpla. O, rety. No i zabrakło amunicji. O, muszę znaleźć nanotechnologię. Wypstrykałem się!
Dlaczego ciągle żyjecie?
Znowu w akcji.
Wszystkie systemy sprawne.
Gotów.
Nie pozwolę, by banda wścibskich intruzów siała zamęt w mojej fabryce! Jako najwyższy stopniem robot niniejszym ogłaszam, że jesteście wrogami pana! Przygotujcie się do walki!
Okej, udało nam się dotrzeć do bossa tej lokalizacji, czyli komandora Spoga. Um, walka z nim jest, należy do jednej z najprostszych e, walk, ponieważ e, boss nie jest specjalnie trudny, tylko że się przyznam tutaj szczerze, e, tak lipnie mi z nim poszło, że przez chwilę zastanawiałem się nawet, czy na serio mam e, ten film publikować, czy zaczekać, czy jeszcze raz to nagrać, ponieważ naprawdę to jest obraz nędzy i rozpaczy, jak ja z nim walczyłem wtedy. Daję wam słowo, że innymi razy poszło mi to znacznie lepiej. Um, Okej, ale teraz przejdźmy do strategii. Um, co jakiś czas mamy tutaj właśnie wypluwa nam on takie, takie, no takie coś, nie wiem co to jest.
Wykrywam uszkodzenie trzech.
Um, I my mamy w nimi, w, w niego strzelać.
Zalecam natychmiastowy
To chyba nie jest obowiązkowe, ale można w niego tak w ten sposób strzelać. Boss przez, przesuwa się po tym, po tej platformie, na której jesteśmy, zdaje się trzy razy. Um, ale nie wiem, nie jestem pewny. Co jakiś czas mamy do pokonania jakieś tam um, banalne um, stworki, czy tam jakieś inne robociki. Um, naprawdę, przyznam wam się, źle mi to poszło, ta walka, więc nie wzorujcie się. Jedną rzeczą wam powiem jeszcze, to jest to, że najlepiej będzie po prostu um, właśnie w ten sposób atakuje. To jest jeden z jego głównych ataków i to jest podstawa tak naprawdę. Um, tego macie unikać i gdy będziecie tego unikać, o, z takich laserów, chociaż one są trochę rzadsze niż atak, jaki był wcześniej, um, to spokojnie uda wam się go pokonać. A dobrze, wy sobie tam już oglądajcie tą moją um, walkę z komandorem Spogiem, która jest tak naprawdę obrazem nędzy i rozpaczy. Um, ale okej, <laughs> okay, mam nadzieję, że wam się jakoś to spodoba.
Potrzebuję główny system, żeby zrobić, co do mnie należy. Nie przegram Walki u progu emerytury. Nie opuścicie tego miejsca. Zabić intruzów!
Clank!
Pomogę ci, Ratchet.
Tak jest. O, amunicja, fajnie.
Szykujcie się na śmierć!
Chłopaki, pomocy! Lombax powraca.
Ratchet, schowaj się.
Amunicja.
Ten robot ma jeszcze kilka trików w rękawie.
Clank, uważaj! O, rety. No i zabrakło amunicji.
Twój modulator głosu został uszkodzony, komandorze. Ale jeśli powiesz nam, jak pokonać Efemeris, może znajdziemy kogoś, kto cię naprawi.
Nie lubię się chwalić, ale kiedyś własnoręcznie dodałem do mojego kroczotrona funkcję wibracji. Nazwałem go Wesoły Dziobak.
Przepraszam bardzo, Quark, ale chodziło mi o niego.
Ja? Czyś ty oszalał?
Za pozwoleniem. Żywot złoczyńcy nie przyniósł ci do tej pory żadnych korzyści. Może wykorzystanie intelektu w dobrym celu bardziej się opłaci.
Dobra, zgadzam się. Ale nikomu o tym nie mówcie.
Dobra, Spock. Jesteś sprawny. Jak zniszczyć Efemeris?
Tylko architekt to wie. Mieszka za latarnią, w Puszczy Błękitnych Skał.
Postąpiłeś słusznie, doktorze.
Odwal się.
I tak naprawdę to byłoby na tyle. Myślę, że jakoś przeboleliście um, moją walkę z nim. <laughs> Mam nadzieję, że aż tak bardzo się nie przeżyliście załamania nerwowego oglądając to.
Gotów, stary?
Um, dobra, przejdźmy niżej, a właściwie dalej.
Gotowy.
Um, Co my tu mamy? Na pewno będzie pełno śrubek. No, zgadłem. Oraz musimy się powystrzeliwać z zasysacza. W tej części trzeba przyznać, że bardzo duży nacisk twórcy gry dali na jedną broń, ponieważ w poprzednich częściach w ogóle czegoś takiego nie było. Ale dobra, już udało mi się zebrać te wszystkie śruby. To możemy już przejść po prostu do um, otwierania drzwi. No, przeszukiwacz już nam tutaj um, podsumuje, co udało nam się zdobyć podczas um, tego odcinka, ale już widać, widzę na osi czasu, że się zbliżamy do końca, więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Narka.